Cześć, dzień dobry. Z tej strony Mateusz Ostręga, dietetyk i założyciel pierwszego w Polsce Ketocentrum, a więc centrum dietetycznego, które specjalizuje się w układaniu diet ketogenicznych oraz diet niskowęglowodanowych. Dziś zapraszam Cię na materiał wideo, w którym porozmawiamy sobie o tym, w jaki sposób możesz obniżyć swój poziom glukozy we krwi. Dlaczego jest to ważne? O tym też dzisiaj porozmawiamy, dlatego nie zdradzając więcej, zapraszam Cię już serdecznie do dalszego oglądania. Zanim zaczniemy, dobra wiadomość. Książka sto pytań do ketozy znów jest dostępna w sprzedaży. Klikając w link, który znajdziecie w opisie tego filmu, możecie przenieść się na stronę książki, gdzie nie tylko pobierzecie trzy darmowe rozdziały oraz sprawdzicie spis treści, ale też zamówicie książkę prosto do swojego domu, nieważne czy mieszkacie w Polsce czy za granicą. Niemal wszystkie osoby, które zamówiły swoją książkę w przedsprzedaży, mają ją już u siebie, a do mnie spływają pierwsze opinie i co muszę powiedzieć z dumą, są to opinie bardzo, bardzo pozytywne. Tutaj teraz na ekranie pokazuję Wam kilka z tych opinii, możecie sobie spauzować i przeczytać. Najbardziej rozbawiła mnie pani Grażyna, która napisała, że w sumie przeze mnie nie przespała zbyt dobrze nocy, bo każdy kolejny rozdział wci- wciągał ją tak mocno, że nie mogła przerwać. I przyznam, że faktycznie tytuły poszczególnych rozdziałów budzą ciekawość i na szczęście treść tych rozdziałów też budzi Waszą ciekawość i się Wam podoba, co bardzo mnie cieszy i bardzo Wam za wszystkie pozytywne opinie, które do mnie przesyłacie. Dziękuję. Za te negatywne oczywiście też będę dziękował, ale na razie na szczęście jeszcze się takie nie trafiły. Dlatego jeżeli Ty jeszcze nie masz swojego egzemplarza stu pytań do ketozy, to zachęcam Cię do zamówienia, bo tych książek jeszcze trochę zostało, ale już nie za dużo, więc naprawdę warto zamówić jeszcze w tym roku. Natomiast jeżeli ktoś już książkę zamówił, przeczytał, chciałby wyrazić swoje zdanie na ten temat, to również w opisie filmu znajdziesz odnośnik do strony Lubimy Czytać, takiej najpo-, najpopularniejszej chyba w Polsce strony, gdzie można oceniać książki. Są tam już dwie oceny, czy być może dzisiaj już więcej ocen i opinii na temat tej książki. Jeżeli Ty przeczytałeś książkę, przeczytałaś książkę i chciałbyś się nią podzielić, to ja będę opinią podzielić, to ja będę niezmiernie wdzięczny i zobowiązany e, za taką opinię. No i to tyle. Lecimy dalej z tematem głównym dzisiejszego materiału. Stabilny poziom glikemii jest niesamowicie, niesamowicie ważny. Im więcej dowiaduję się o zdrowym żywieniu, im więcej dowiaduję się o zdrowiu człowieka, im lepiej rozumiem epidemiologię, etiologię wszystkich chorób, niemal wszystkich chorób, które dotykają dzisiaj ludzkość, zaczynam zauważać jeden bardzo prosty schemat. Kiedyś usłyszałem taki cytat, że wszystkie choroby biorą się od stanu zapalnego i przez wiele lat z tym cytatem się w pełni zgadzałem, ponieważ faktycznie, jeżeli spojrzymy na większość chorób, które dzisiaj trawią ludzkość, możemy zobaczyć, że faktycznie większość z nich ma w pewnym stopniu podłoże zapalne. Natomiast dzisiaj z wiedzą, którą mam na ten moment, z praktyką, którą też mam po wielu latach pracy ze sobą, z pacjentami, Chciałbym tą tezę rozwinąć, czyli nie powiedziałbym, że wszystkie choroby zaczynają się od stanu zapalnego, a wydłużyłbym ją. Powiedziałbym, że wszystkie choroby zaczynają się od stanu zapalnego, który jest spowodowany zaburzeniami gospodarki cukrowej. I już w przyszłym tygodniu na kanał trafi podcast z Bartkiem Czekałą, podcast, na który wiem, że wiele osób czeka i słusznie, że czekacie, bo mojej, w mojej opinii ten podcast wyszedł fenomenalnie. Obaliliśmy tam mnóstwo mitów na temat tłuszczów, czy też mięsa, jego konsumpcji i wpływu na zdrowie. I zdradzę Wam, że jeden z wniosków, do których doszliśmy wspólnie podczas tej rozmowy, jest taki, że właściwie wszystko co złe, wszystko co my dziś możemy powiedzieć na pewno odnośnie badań naukowych, to to, że bardzo dużo złego w naszym organizmie bierze się właśnie z wysokiej glukozy i z wysokiej insuliny. Dlatego w dzisiejszym filmie powiem Ci o pięciu sposobach na to, jak ten poziom glukozy obniżyć, nieważne czy jesteś na diecie ketogenicznej, czy na diecie węglowodanowej. Krok pierwszy to śniadanie białkowo-tłuszczowe. Dlaczego jest to tak ważne? Można powiedzieć, że z dwóch przyczyn. Przede wszystkim dlatego, że jedząc węglowodany rano, wiele osób naraża się na hipoglikemię. To znaczy na pewno w przeszłości lub też aktualnie spotkała Cię taka sytuacja, gdzie po zjedzeniu rano kilku kanapek czy też owsianki, po godzinie, po półtora godziny, a może nawet wcześniej łapała Cię dosyć solidna senność i najchętniej wróciłbyś, wróciłabyś do łóżka zamiast pracować czy też działać. No i to wynika w dużej mierze właśnie z tego, że po konsumpcji węglowodanów rano ten poziom cukru potrafi nam bardzo mocno zanurkować w dół, po tym jak wcześniej wzleci bardzo mocno do góry, no bo praktycznie każda hipoglikemia jest poprzedzona wzrostem, dużym wzrostem cukru we krwi. I oczywiście to, że już z rana wrzucisz w siebie duże ilości węglowodanów, na pewno nie będzie sprzyjało temu, żeby później twoja glikemia była prawidłowa. Natomiast jest jeszcze drugi, nawet ważniejszy aspekt, który tyczy się również osób, które w ogóle nie jedzą węglowodanów. Także śniadanie białkowo-tłuszczowe nie tylko polega na tym, aby uniknąć węglowodanów z rana, ale ma jeszcze drugą, nawet być może w wielu przypadkach ważniejszą cechę. Chodzi mianowicie o to, że badania naukowe pokazują, iż konsumpcja białka rano sprawia, że nasza gospodarka cukrowa jest stabilniejsza i mamy mniejsze wzrosty glikemii, mamy mniejsze spadki glikemii w trakcie dnia. Kiedy porównano grupy osób, które zjadały białko na śniadanie oraz takie, które nie zjadały tego białka na śniadanie, widać było znaczną różnicę w odpowiedzi glikemicznej na kolejne posiłki w trakcie tego dnia. Więc nie chodzi tylko o to, aby za pomocą tego braku węglowodanów w śniadaniu nie sprawić dużego wzrostu glikemii oraz hipoglikemii już na początku dnia, ale jeszcze bardziej chodzi o to, żeby za pomocą konsumpcji białka rano zapewnić sobie stabilną glikemię w dalszej części dnia. Dość często zdarza się, że osoby, które są na tak zwanym oknie żywieniowym, na I F-ie, mają problem z poziomem glikemii rano i często pytają mnie, co w takiej sytuacji zrobić. No i dość często zdarza się, że kiedy Zmienimy to okno żywieniowe w taki sposób, aby pojawiało się to poranne śniadanie, poranne białko. Nagle okazuje się, że te poziomy glikemii w trakcie dnia się zmieniają, że nawet poranna glikemia kolejnego dnia się zmienia i wszystko wygląda lepiej. Dlatego jest to pierwszy krok, który poradziłbym Ci, jeżeli masz problemy z glikemią, z kontrolą glikemii. Jeżeli jesteś na diecie węglowodanowej, to po prostu wyrzuć węglowodany ze swojego pierwszego posiłku, a jeżeli jesteś na diecie low carb, diecie ketogenicznej i jesz już śniadanie białkowe, to bardzo dobrze, jedz je po prostu rano, dość wcześnie po wstaniu, najlepiej do godziny, półtora godziny od wstania. Krok drugi to wczesna i mała kolacja. Chodzi o to, że nasz organizm jest pięknie sprzężony ze światem. Ostatnio pisałem taki post na karcie społeczności, możesz sobie go sprawdzić, cofnąć się do niego, sprawdzić kartę społeczności po tym filmie. I mówiłem tam między innymi o, to, że, o tym, że nasz organizm jest sprzężony zarówno z cyklami roku, czyli z porami roku, jak i z cyklami dobowymi. I teraz to sprzężenie z cyklami dobowymi polega na tym, że rano nasilone są procesy glikolityczne, dlatego że rano powinniśmy jeść ogólnie, a wieczorem nasilone są procesy beta-oksydacyjne, czyli takie procesy, które mają za zadanie wziąć naszą tkankę tłuszczową i w nocy przetwarzać ją na energię po to, żebyśmy nie umarli z głodu i z braku energii w nocy, kiedy nie możemy jeść. No i teraz okazuje się, że kiedy działamy w sprzeczności z tymi rytmami dobowymi zakodowanymi w naszych komórkach, czyli wieczorami spożywamy duże ilości jedzenia, już nie daj Boże ogromne ilości węglowodanów, to mamy dużą szansę na to, że z naszymi poziomami glikemii nie wszystko będzie w porządku. I całkiem niedawno miałem taką bardzo ciekawą sytuację podopiecznej, która niesamowicie mocno reagowała przez swoją insulinoporność nie tylko na węglowodany, ale też na podaż białka. I okazało się, że kiedy usunęliśmy z ostatniego posiłku, ostatniego z trzech posiłków, który był jedzony koło godziny osiemnastej, dziewiętnastej, usunęliśmy białko, zostawiliśmy tylko tłuszcz i warzywa, nagle problem z wysoką poranną glikemią całkowicie zniknął. Więc w niektórych przypadkach nawet nie chodzi o to, o której jemy, ponieważ godzina osiemnasta dziewiętnasta to wciąż jest dobra pora na ostatni posiłek. I nie chodzi też do końca o to, ile białka jest w skali całego dnia, bo w tym przypadku nawet kiedy podaż białka została utrzymana na tym samym poziomie w skali całego dnia, to fakt, że zostało to białko przesunięte do dwóch pierwszych posiłków, wyeliminowane z ostatniego posiłku, zadziałało bardzo, bardzo dobrze. No i teraz znowu wracając do tego okna żywieniowego, jeżeli ktoś stosuje okno żywieniowe, gdzie zaczyna jeść dość późno i je do późna, to niestety jest duża szansa, że w pewnym momencie te dwa czynniki, czyli za-, zaniedbanie kroku pierwszego, gdzie mówiłem o śniadaniu białkowo-tłuszczowym, którego nie ma, jeśli stosujemy takie okno żywieniowe, oraz zaniedbaniu kroku drugiego, czyli skończenie jeść dosyć wcześnie i sprawienie, by tak naprawdę ten ostatni posiłek był najmniejszym w skali dnia, a czasami był tylko taką drobną przekąską, no to może sprawić, że w, przy-, w przyszłości lub już tu i teraz ta glikemia się popsuje. Dlatego w kroku drugim, jeżeli masz problem z kontrolą glikemii, skup się na tym, aby Twoje posiłki b-, były jedzone raczej w pierwszej części dnia, unikaj dużych ilości węglowodanów w drugiej części dnia, no i jeżeli masz problem z glikemią, unikaj też dużych ilości białka w drugiej części dnia, szczególnie w ostatnim posiłku.
I żeby teraz było jasne, ja ten materiał nagrywam dla osób, które mają problemy z gospodarką cukrową. I nie chciałbym być zrozumiany w ten sposób, że nikt nie może jeść węglowodanów wieczorem, czy że nikt nie może jeść białka wieczorem. Absolutnie tego nie powiedziałem. Te słowa, te porady, które dzisiaj kieruję, nie kieruję do ogółu osób, które stosują dietę ketogeniczną, do ogółu osób, które w ogóle zdrowo się odżywiają, a kieruję te porady konkretnie do osób, które mają problemy z gospodarką cukrową. No i krok trzeci, który dla wielu z Was będzie oczywisty, ale muszę o nim powiedzieć z tego względu, że na ten kanał przybywa coraz więcej osób i w tym dużo osób początkujących, które dopiero zaczynają się zastanawiać, czy dieta ketogeniczna w ich przypadku może pomóc. I tak, zastosowanie diety ketogenicznej czy też diety low carb będzie bardzo, ale to bardzo dobrym rozwiązaniem w przypadku osób, które mają problemy z gospodarką cukrową. Mamy na ten moment już masę badań naukowych i to badań naukowych na ludziach, bardzo dobrych, rzetelnych badań naukowych, które pokazują, że zarówno w przypadku insulinooporności, cukrzycy typu drugiego, cukrzycy typu pierwszego, dieta ketogeniczna oraz dieta low carb bardzo pomagają w kontroli glikemii. Tak naprawdę to nie jest temat już do dyskusji, to nie jest już temat, w którym możemy się kłócić, czy to jest prawda, czy nie. Badania naukowe na ten konkretny temat, na temat diety ketogenicznej i zaburzeń gospodarki cukrowej są od tak dawna tak dobrze opracowane, że to nie jest temat do dyskusji. Dlatego jeżeli masz problemy z gospodarką cukrową i jeszcze nie testowałeś ani diety low carb, a tym bardziej diety ketogenicznej, no to warto zacząć to rozważać, bo są to w mojej prywatnej opinii najlepsze metody na to, by pozbyć się problemów z gospodarką cukrową. Krok trzeci był skierowany do osób początkujących, więc krok czwarty dla odmiany będzie skierowany do osób bardziej zaawansowanych. Szczególnie osób, które już są na diecie low carb, czy są na diecie ketogenicznej i wciąż mają duże problemy z gospodarką cukrową. Otóż duże znaczenie może mieć profil kwasów tłuszczowych w Twojej diecie. Z tego prostego względu, że w zależności od tego, jak skomponowana jest nasza genetyka, że tak powiem, jak mamy uszyty garnitur genetyczny, to możemy w różny sposób reagować na różne kwasy tłuszczowe. I teraz to, że kwasy tłuszczowe nasycone dla większości osób w żaden sposób nie są szkodliwe, nie zmienia faktu, że może być grupa osób, która ze względu na swój materiał genetyczny, ze względu na to, jakie geny ma, jakie mutacje genetyczne ma, będzie miała problemy z glikemią, jeżeli ich dieta będzie opierała się tylko i wyłącznie na tłuszczach nasyconych. A niestety dziś bardzo często obserwujemy tą tendencję, że spożywa się tylko i wyłącznie tłuszcze nasycone na diecie ketogenicznej, zapominając nieco, by ten profil lipidowy w naszej diecie był różnorodny, by był bardzo zbalansowany, zbilansowany. Dlatego, jeżeli stosujesz dietę ketogeniczną i spożywasz duże ilości tłuszczów nasyconych i masz problem z glikemią, rozważ to, czy nie powinieneś części tych tłuszczów nasyconych, absolutnie nie mówię, że wszystkich, części tych tłuszczów nasyconych zastąpić takimi tłuszczami jak oliwa z oliwek, awokado, nieprażone i niesmażone orzechy, olej lniany, olej z wiesiołka, olej z ogórecznika, czy też olej konopny, no i oczywiście duże ilości omega trzy, najlepiej w postaci ryb.
Dzikich ryb, świeżych ryb. I teraz prawdopodobnie w większości przypadków takie właśnie działanie sprawi, że te poziomy glikemii będą lepsze i będą stabilniejsze. Dlatego to jest porada dla osób, które są już na diecie ketogenicznej lub na diecie low carb, ale wciąż z jakiegoś powodu nie do końca ta glikemia z nimi współpracuje. Myślę, że to powinno pomóc. No i krok piąty, krok nieżywieniowy ku być może zaskoczeniu wielu osób, ale krok niezwykle istotny i który był dla mnie też rewolucyjny pod kątem tego, jak zacząłem patrzeć na świat, jak zacząłem patrzeć na zdrowie, jak zacząłem rozumieć, jak to wszystko jest za przeproszeniem cholernie skomplikowane. Ponieważ badania naukowe pokazują, że sztuczne światło, które zaczyna otaczać nas w coraz większej ilości, ma niestety destrukcyjny wpływ na naszą gospodarkę cukrową. I teraz badania naukowe wstępnie, bo to nie są, przyznam jeszcze, badania naukowe tak dobre jak na przykład w kontekście diety ketogenicznej, natomiast już pokazują nam takie rzeczy jak fakt, że sztuczne światło po zmroku może powodować, że nasza glikemia sama z siebie pójdzie w górę lub nasza insulina zacznie rosnąć. Na przykład doktor Jack Kruse w jednym pod-, z podcastów mówił o tym, że wiele osób wieczorną chęć na podjadanie ma właśnie przez to, że sztuczne światło na przykład z telewizora powoduje u nich wzrost insuliny, co powoduje hipoglikemię, a więc spadek cukru, a hipoglikemia powoduje chęć na podjadanie. Inne badania pokazują, że po prostu naświetlanie się sztucznym światłem niebieskim po zmroku powoduje gorszą reakcję glikemiczną na kolejne posiłki. Zresztą nie trzeba być geniuszem, by dojść do wniosku, że istnieje następujący proces w tym przypadku. Badania naukowe są jednoznaczne w tym kontekście, że sztuczne światło niebieskie po zmroku wpływa negatywnie na nasz sen. Podobnie jednoznaczne są badania na temat tego, że zaburzenia snu, zły sen, słaby sen, płytki sen, krótki sen wpływa, wpływa negatywnie na naszą gospodarkę cukrową, czyli na odpowiedź glikemiczną po kolejnych posiłkach. Więc biorąc ten cały cykl i łącząc kropeczki, wychodzi na to, że sztuczne światło psuje nam sen, a zepsuty sen psuje nam glikemię. I miewałem już w mojej karierze dietetycznej takie przypadki, że dzięki zadbaniu o higienę światła w taki sposób jak unikanie światła niebieskiego po zmroku za pomocą na przykład okularów blokujących światło niebieskie, czy za pomocą odpowiednich żarówek, gdzie wymieniamy żarówki, które mają tylko spektrum niebieskie światła, tak jak to mają żarówki LEDowe w większości, na żarówki na przykład podczerwone albo żółte, które tego niebieskiego światła nie mają w ogóle, sprawiało, że nagle te osoby nie tylko się lepiej czuły, ale dosłownie w ich glikemii było widać, że sytuacja się zmieniła i że jest lepiej. A jeżeli ktoś nie wierzy w moc światła i w to, jak światło wpływa na nasze zdrowie, to proponuję prosty eksperyment, który będzie ciężko przeprowadzić teraz, bo mamy zimę za oknem, jest grudzień i co prawda nie ma chwilowo śniegu, ale słońca też za dużo nie ma. Natomiast taki eksperyment można przeprowadzić latem, a mianowicie Zmierzyć swój poziom glukozy po danym posiłku, kiedy na przykład jemy ten posiłek w domu przed telewizorem, a następnie kolejnego dnia zjeść ten sam posiłek, siedząc z gołą klatą, najlepiej na słońcu, i też zmierzyć glikemię. No i okaże się, że w tych dwóch różnych sytuacjach glikemia będzie wyglądała zupełnie, zupełnie inaczej. Ale nie powinno być to zaskoczeniem, bo przecież oczywistym jest, że skoro jesteśmy na tej planecie od zarania i słońce było tutaj też od zawsze i ewolucja działała cały czas pod słońcem, no to oczywistym jest, że będzie to słońce na nas wpływało w dobry sposób. Dlatego higiena światła to krok piąty dla Ciebie, aby zadbać o to, żeby Twoja glikemia była prawidłowa. No i miało być krótko, a wyszło jak zawsze. Jakoś tak jest, że jak zaczynam mówić o zdrowiu, to nie mogę przestać mówić. Jeszcze raz przypominam, że wznowiona jest sprzedaż książki sto pytań do ketozy, gdzie znajdziesz więcej, dużo więcej, dosłownie setkę więcej takich materiałów, takich tematów, jak tutaj poruszone dzisiaj. Gwarantuję, że książka jest napisana w sposób niekonwencjonalny, że jest napisana w sposób, który rozwiewa wiele wątpliwości i pozwala, pozwala naprawdę dużo zrozumieć, bo przekazałem tam zasadniczo całą moją wiedzę i co ważne, całą moją praktykę z lat pracy z pacjentami, z tego, jakie oni mieli problemy, jakie mieli wątpliwości i dosłownie tak pisałem tą książkę, zastanawiając się, w jaki sposób ona może pomóc moim pacjentom, na jakie pytania może im odpowiedzieć, na jakie najczęstsze wątpliwości może im odpowiedzieć. I jak na razie, wnioskując z opinii i wiadomości, które od Was dostaję, chyba się udało, także zachęcam pozostałych do zakupu. No i cóż, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał, mam nadzieję, że ten materiał Ci pomógł. Jeżeli tak, to będę niezmiernie wdzięczny za zostawienie łapki w górę, za zostawienie komentarza, bo to ogromnie zwiększa zasięgi filmów. YouTube po prostu, powiem Wam szczerze, że dostaje kręćka. Kiedy piszecie komentarze, to on od razu odpala rakietę i wysyła filmy w kosmos, jeśli chodzi o liczbę wyświetleń i dotarcie do większej grupy osób. Dlatego tak zawsze proszę o to, aby zostawiać te komentarze i łapki w górę, no bo oczywiście kiedy widzę większe ilości wyświetleń pod kolejnymi filmami, większej ilości komentarzy, no to kurczę, przecież nagrywam to dla Was, więc kiedy widzę takie wyniki, to chce mi się działać po prostu dalej. Przypominam też, że w naszym Ketocentrum jest możliwość współpracy indywidualnej, dlatego gdyby ktoś z Was nie potrzebował książki, a potrzebował indywidualnej diety, indywidualnej pomocy, to oczywiście można się z nami skontaktować. Maila takiego do kontaktu znajdziecie też w opisie dzisiejszego materiału. Dziękuję bardzo za dzisiaj, życzę Ci dobrego dnia i do zobaczenia już niedługo, za tydzień w podcaście z Bartkiem Czekałą. Do zobaczenia. Cześć!